Hejka, witam Cię w dzisiejszym projekcie Słowo. Chciałbym Ci przedstawić to, co dzisiaj mówi do Ciebie Jezus. Podziw to jeszcze nie jest wiara. Jeśli podnosisz oczy i podziwiasz zachód słońca, kiedy patrzysz w gwiazdy, albo kiedy zachwyca Cię zieleń, która jest wokół Ciebie, albo jeśli podziwiasz Boga za dobro, które Cię otacza, za ludzi, którzy mogą dzięki Tobie rozkwitać, to jeszcze nie musi być wiara. Dzisiaj czytamy o tym, że ludzie dziwili się, byli pełni podziwu dla Jezusa. Ale to jest dopiero taki pierwszy krok, iskra. Żeby płomień mógł naprawdę ogarnąć Twoje ognisko, potrzebujesz podziwu dla Boga, dla Stwórcy, dla Jego mądrości, dla Jego dobra, dlatego, że On nigdy nie staje przeciwko nam. Staje tylko przeciwko złu. Nie ocenia nas, troszczy się o nas. Z Bogiem możesz rozkwitać jak ten kwiat. Taki jest właśnie Jezus. Lecz jeśli chcesz prawdziwie uwierzyć, nie musisz uczyć się wydarzeń z Jego życia na pamięć. Musisz uwierzyć, musisz prawdziwie uwierzyć, że Jezus to ktoś, kto zawsze na ciebie czeka, niezależnie od pory dnia czy nocy. Życzę Ci miłego dnia. Cześć! Do jutra!